Szanowni Państwo, dziś kuchnia Kresów. Kuchnia Kresów to termin odnoszący się do tradycyjnej kuchni ludności zamieszkującej obszary Kresów Wschodnich, czyli terenów wschodnich Polski, Białorusi, Ukrainy, Litwy i Łotwy. Kuchnia ta ma bogatą historię i jest silnie zakorzeniona w tradycji kulturowej tego regionu. Obejmuje różnorodne potrawy, które odzwierciedlają wpływy kulturowe, dostępność lokalnych składników oraz specyfikę warunków klimatycznych. Kuchnia kresowa kształtowała się pod wpływem kuchni litewskiej, białoruskiej, austro-węgierskiej, żydowskiej, a nawet kuchni tureckiej. Jakie smaki, drodzy Państwo, przeważają w kuchni Kresów Wschodnich? Trudno wskazać jednego faworyta. Słodycz, kwaśność i słoność mieszają się wzajemnie, przenikają, tworząc spójną i zgraną, niezwykłą całość. Wschodnie rubieże Rzeczpospolitej, Kresy to tygiel narodów, kultur, tradycji. Potrawy kresowe są różnorodne i wieloskładnikowe, czyli pozbawione monotonii. Jednak przede wszystkim są symbolem wielowiekowej tradycji. Przygotowane były na bazie uprawianych zbóż, mięsa hodowlanych i dzikich zwierząt żyjących w rzekach i stawach ryb, a także owoców leśnych i pochodzących z sadów. Kuchnię Kresów charakteryzuje duży wybór pieczywa i jego dobry gatunek. Kresowe pieczywo to przede wszystkim żytnie chleby na zakwasie, z lwowskim chlebem kulikowskim na czele. Mówiąc o kuchni kresowej, nie sposób zapomnieć o kulebiaku drożdżowym, czyli cieście wypełnionym farszem mięsnym, kapustnym, grzybowym. Może być też podawany w formie bułeczek, rolat lub zawijańców. Na kresowych stołach królują też inne potrawy na bazie mąki, takie jak na przykład pierogi, kartacze, kołduny, kluski czy pyzy. Uprzywilejowane miejsce w jadłospisie zajmują również ziemniaki. Powstaje z niego, z tego ziemniaka, wiele potraw, między innymi bliny, babki i cepeliny litewskie. Od dawna serwowano na stołach różnego rodzaju kasze, jęczmienną, gryczaną i oczywiście najzdrowszą, kaszę jaglaną. Podawano ją z sosami lub kraszono tłuszczem. Były one również stosowane jako farsz do pierogów i naleśników. W wiejskiej kuchni kresowej dominowały potrawy jarskie, oparte na kapuście, grochu, fasoli, no i wspomnianych ziemniakach. Warzywach od lat powszechnie uprawianych na tym terenie. Stanowiły one menu dnia codziennego. Jedna z bardziej oryginalnych potraw z ziemniaków to bubało, ziemniaczany placek, przyprawiony warzywami i zapiekany w piecu, a podawane z dodatkiem śmietany lub sosem grzybowym. Na co dzień gotowano też pożywne i zawiesiste zupy, wykorzystując rodzime warzywa i przyprawy, zagęszczając je mąką lub śmietaną z żółtkiem.
Były to takie zupy jak barszcz, zwany także kwasem, kapuśniak, krupnik, żur, zupa szczawiowa. Najbardziej powszechny rosół stanowił bazę wielu innych zup warzywnych i w wersji polskiej podawany był z makaronem, a w wersji ukraińskiej z całymi gotowanymi ziemniakami. Popularnymi zupami były także ukraińska solanka, której nazwa pochodzi od słowa sieło, wioska, czy rybna, aromatyczna zupa ucha. Bardzo często przyrządzano różnego rodzaju pierożki, pierogi. Były one nadziewane farszami, takimi jak ser, kapusta, mięso, ale to rzadziej. W dni świąteczne jadało się dania mięsne, często polewane takimi sosami jak głogowy, jałowcowy, agrestowy czy żurawinowy. Na dania mięsne przeznaczano najczęściej drób, kaczki, gęsi czy indyki pieczone przez wiele godzin, ale przyrządzano też zrazy czy flaczki uznawane za typowo polskie potrawy. Uwielbiano też dziczyznę, przede wszystkim łosie, żubry, sarny, jelenie, dziki i zające. Nie brakowało też na naszych stołach potraw z dzikiego ptactwa, wśród których dominowały bażanty, kuropatwy, cietrzewie i przepiórki. Oryginalny smak i recepturę mają także popularne potrawy z grzybów leśnych. Grzyby najczęściej suszono, ale również kiszono w glinianych garnkach oraz robiono na ich bazie zupy oraz aromatyczne sosy. Ze względu na dużą liczbę stawów rybnych i rzek przyrządzano wiele potraw z ryb. Najbardziej znane gatunki ryb to okonie, sandacze, szczupaki, karpie, liny czy wcześniej nawet jesiotry. Przygotowywano je na różne sposoby. Między innymi pieczono, faszerowano czy smażono. Jednymi z bardziej popularnych dań rybnych są szczupak w śmietanie i karp w galarecie. Najpopularniejszymi warzywami były ogórki i kapusta, które kiszono na różne sposoby. Zresztą kresy kiszonkami stały, bo kiszono obok innych warzyw także i owoce. Bardzo ważną rolę w kuchni kresowej odgrywały przyprawy. Przede wszystkim naturalne zioła. Cząber, kolendra, lubczyk, kminek zwyczajny, nie kumin. Wspomniane dodatki sprawiają, że potrawy stawały się nie tylko smaczniejsze, ale co ważne przy tłustszych potrawach zdrowsze. Od najdawniejszych czasów na tereny Kresów sprowadzono sadzonki popularnych drzew owocowych i zakładano sady. Na stołach pojawiały się więc jabłka, czereśnie, śliwy, wiśnie oraz najpóźniej gruszki. Na ich bazie gotowano kompoty, zupy owocowe, ale najczęściej najadano je surowo albo suszono. Z krzewów popularne były agrest, porzeczka czarna, biała, czerwona, z których przygotowano soki, wina, nalewki. Chętnie uprawiano również winorośli. Kresowymi napojami były także piwa oraz miody. Miód, kit i pyłek pszczeli używany był jako lekarstwo i stosowano je w profilaktyce wielu chorób. Miód pozyskiwano przede wszystkim z kwiatów i leśnych roślin, takich jak kruszyna, malina, wrzos, jeżyna czy borówka, ale ze względu na walory odżywcze od wieków stosowany był on też w żywieniu. Doceniono go również w sztuce kulinarnej, używając go do marynat, sosów, napojów i przyrządzając zdrowe nalewki. Królem kresowych słodkości był i jest sękacz litewski. Jego historia sięga czasów prawdopodobnie nawet i średniowiecza. Kształtem przypomina ścięty pień drzewa z sękami, którego igły, właśnie sęki, wyglądają jak ociekające sople. Głównymi składnikami są jaja, śmietana, masło i cytryna. Słodyczami na kresowych stołach były też owoce nadziewane konfiturą, zapiekane w piecu i serwowane ze słodkimi sosami na bazie śmietanki. A jakie były kresowe tradycje bożonarodzeniowe? Na stole kresowym wigilijnym musiały znaleźć się płody rolne i leśne oraz to, co pływa w wodzie. Przyrządzano więc potrawy z grzybów, orzechów, miodu, kasz, roślin strączkowych i oleistych, zbóż, jarzyn, owoców i ryb. Najpierw podawana była zupa grzybowa albo barszcz czerwony z grzybkami. Czasem pojawiała się zupa piwna, ale dzieci tego wtedy nie jadały. Następną potrawą były różnego rodzaju kluski i pierogi omaszczane olejem lnianym. Pierogi nadziewano kapustą, grzybami, czasem owocami. Kluski najczęściej podawano z makiem. Kolejną potrawą to kapusta gotowana z olejem lnianym lub bardzo popularny groch z kapustą. Dalej ryby, śledzie w oleju ze śmietaną, ryby smażone, pieczone w galarecie. Popularny był szczupak faszerowany. Obecnie teraz wypierany bardziej przez karpia. Do ryb podawano ziemniaki lub fasolkę. Na deser serwowano pierniki i strucle z makiem lub owocami, jabłkami, śliwkami, morelami. Typowo kresową potrawą wigilijną była kutia, potrawa z pszenicy, maku, miodu, bakali. Do picia był kompot z suszonych owoców lub polewka piwna. Należy podkreślić, że wszystkie potrawy były bogato dekorowane. Szczególny kunszt rozwinięto przy dekoracji ryb. W okresie świątecznym domy odwiedzali, jak wszędzie, kolędnicy, ale w podziękowaniu za kolędy i życzenia dawano im tutaj szczodraki, czyli nadziewane bułeczki lub rogaliki. Kresowa kuchnia, szanowni państwo, przeżywa obecnie renesans. Dla wielu jest sentymentalnym powrotem do lat dzieciństwa i smaków z przeszłości. Dla innych zaś podróżą w nieznane smaki i łączenie składników. Kuchnia kresowa jest niezwykle pożywna i ma właśnie w sobie to coś wyjątkowego. Cała tajemnica tkwi w łączeniu prostych produktów mleczarskich, rolnych, leśnych z aromatycznymi ziołami. Potrawy kresowe są symbolem wielowiekowej tradycji i wielokulturowości. Dziękuję Państwu.